Niektóre dni zaczynają się od ciszy tak gęstej, że można ją niemal dotknąć. Tego ranka powietrze w moim pokoju stało nieruchomo, jakby wiedziało, że za chwilę coś pęknie. Na biurku leżała koperta, ta sama, w której odkładałam każdy grosz przez ostatnie dwa lata. Miała być biletem do wolności, do uczelni, do innego miasta, do życia, które miało należeć tylko do mnie. Wczoraj, kiedy wróciłam z pracy, jeszcze tam była. Dziś, gdy uniosłam wieczko pudełka, koperta była pusta. Nie krzyczałam. Nie potrafiłam. Cisza była jedyną reakcją, jaką miałam w sobie. Wpatrywałam się w cienką warstwę kurzu na dnie pudełka, w nierówne ślady, jakby ktoś drżącymi palcami wyciągał stamtąd gotówkę. Wiedziałam, kto to zrobił, zanim jeszcze spróbowałam to sobie ułożyć w głowie. Moja siostra, Lena. Zawsze miała dar do znikania w odpowiednim momencie, do przybierania tej maski niewinności, która rozbrajała wszystkich wokół. Siedziałam na krawędzi łóżka, czując, jak powoli odpływam z ciała. Myśli wirowały jak liście porwane przez wiatr. Żadne nie miało sensu. Nie chodziło tylko o pieniądze. Chodziło o wszystko, co nimi było obudowane. Godziny spędzone w pracy, zmęczenie, rezygnacje z weekendów, z marzeń, z drobnych przyjemności. Wszystko zamieniło się w plastikowe torby pełne nowych ubrań, błyszczących butów i perfum, które paczniały zdradą. Zeszłam po schodach, starając się oddychać równomiernie. W kuchni unosił się zapach kawy i niedopitej wczorajszej herbaty. Na stole leżał paragon z centrum handlowego. Na dole kwota. Dokładnie piętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Nieprzypadkowo. Każda złotówka, którą odkładałam, miała swoje miejsce, swoje znaczenie. I nagle wszystko to zniknęło w mgnieniu oka. Lena musiała myśleć, że się załamię, że upadnę, że znów zaigram rolę tej cichej, rozsądnej, która wszystkim ustępuje. Ale coś we mnie pękło w inny sposób. Poczułam dziwny spokój, który przypominał raczej ciszę przed burzą niż rezygnację. Wstałam, przetarłam blat, jakby nic się nie stało, i po prostu się uśmiechnęłam. Kiedy ojciec wrócił wcześniej z pracy, jego głos odbił się od ścian jak echo pytania, którego nikt nie chciał zadać. Co się stało z pieniędzmi na czesne? To zdanie zawisło w powietrzu, a ja tylko stałam, patrząc, jak twarz Leni błędnie, jak oczy zaczynają drgać w panice. Wiedziałam, że nie zdoła tego ukryć. Nie tym razem.
Zamiast się tłumaczyć, zaczęła mówić zbyt szybko, zbyt głośno, jakby próbowała zagłuszyć własny strach. Ojciec spojrzał na mnie, potem na nią. Ja nic nie powiedziałam. Tylko ten sam spokój, ta cisza, której tak nienawidziła. W jej oczach pojawił się cień. Może pierwszy raz naprawdę zobaczyła mnie taką, jaką się stałam. Tego wieczoru nie mogłam zasnąć. Na suficie tańczyły cienie drzew, a ja liczyłam oddechy, jakby od nich zależało moje przetrwanie. Pieniądze można odzyskać, powiedziałam sobie w myślach. Zaufania. Już nie. Wiedziałam, że to dopiero początek. Nie chodziło o zemstę. Chodziło o odzyskanie samej siebie, tej wersji, której nikt już nie będzie w stanie okraść. Następnego dnia świat wydawał się zbyt cichy, jakby cała rzeczywistość wstrzymała oddech, czekając na mój pierwszy ruch. Obudziłam się wcześniej niż zwykle, zanim jeszcze promienie słońca dotknęły okna. W kuchni czekał ojciec, ten sam kubek z herbatą, ta sama marszczka między brwiami, kiedy próbował zrozumieć coś, co nie mieściło się w jego porządku świata. Wiedziałam, że wczorajszy wieczór go nie opuścił. W jego oczach było pytanie, którego już nie potrzebował wypowiadać na głos. Ja też nie musiałam nic mówić. Milczenie stało się naszym wspólnym językiem. Wyszłam z domu z tą dziwną lekkością, która pojawia się po katastrofie, kiedy nie ma już nic do stracenia. Miasto pachniało wilgocią i porannym chlebem, a ja czułam, że coś się we mnie zmieniło. Jakby ktoś otworzył okno w dusznym pokoju i wpuścił powietrze, które nie pachniało przeszłością. Przez chwilę pomyślałam, że może to właśnie jest wolność, nie mieć nic oprócz siebie samej. W pracy wszyscy mówili o błahostkach, jakby nic się nie wydarzyło. Ja siedziałam przy biurku, wpatrując się w ekran, ale zamiast cyfr widziałam jej twarz. Lenę. Zawsze pewną siebie, zawsze przekonaną, że świat należy do niej. Wspomnienia przelatywały jak klatki filmu. Nasze dzieciństwo, jej śmiech, jej zazdrość, jej wieczne porównywanie się. Wiedziałam, że to, co zrobiła, nie było tylko kradzieżą pieniędzy. To był sposób, żeby udowodnić, że wciąż ma nade mną władzę. Tego popołudnia wróciłam wcześniej. W domu pachniało jej perfumami, słodkimi, ciężkimi, jakby próbowała nimi przykryć coś gnijącego pod spodem. W pokoju zobaczyłam torby z zakupami, te same, które wczoraj widziałam na paragonie. Ułożone równo, jak trofea po bitwie, której nawet nie powinnam była stoczyć. Podeszłam bliżej. Materiał błyszczał w świetle zachodzącego słońca. Każdy szew wyglądał jak wyrzut sumienia. Dotknęłam jednej z sukienek. Gładka, chłodna tkanina, pachnąca nowością i winą. Przez chwilę wyobraziłam sobie, jak oddaję je wszystkie, jak wystawiam je na sprzedaż, każde z metką jej imienia. Ale nie zrobiłam tego.
Jeszcze nie. Zamiast tego otworzyłam szufladę i wyjęłam stary notatnik. Tam, między zagiętymi stronami, miałam zapisane wszystko. Wydatki, godziny pracy, marzenia, plany. Zaczęłam od nowa, nową stronę, nową cyfrę, nowy początek. Wieczorem Lena wróciła. Słyszałam jej kroki na korytarzu, jej niepewny oddech, gdy próbowała zachować pozory. Nie wyszłam z pokoju. Wiedziałam, że ojciec też milczy, choć jego milczenie miało ostrze. To było jak dźwięk metalu o metal, napięcie, które prędzej czy później musiało wybuchnąć. Zamknęłam oczy i wsłuchałam się w dom. W ciszę przerywaną jej chaotycznym ruchem, w skrzypienie drzwi, w drżenie filiżanki o blat. Myślałam o tym, jak często pozwalałam jej przechodzić po sobie, jakby moje życie było korytarzem, który prowadził ją do wszystkiego, co chciała mieć. A teraz, gdy zabrała mi wszystko, co miało wartość materialną, nie wiedziała, że oddała mi coś więcej. Przestrzeń, w której mogłam wreszcie się odnaleźć. W nocy długo siedziałam przy oknie. Patrzyłam, jak światła miasta odbijają się w szybie, jak każdy neon miga inaczej, jakby przypominał mi, że chaos też może być piękny. Wzięłam głęboki oddech. Wiedziałam, że muszę zrobić coś więcej niż milczeć. Ale nie przez gniew. Przez równowagę. Zamknęłam notatnik i schowałam go do torby. Rano miałam spotkać się z kimś, kto pomoże mi uporządkować dokumenty, otworzyć nowe konto, zabezpieczyć to, co zostało. Kiedyś myślałam, że zaufanie to fundament rodziny. Teraz wiedziałam, że fundamentem jestem ja. Światło księżyca przesunęło się po podłodze jak srebrny cień. W tej chwili poczułam, że jestem gotowa. Nie do walki. Do przebudzenia. Poranek miał w sobie coś z ciszy po burzy. Świat wydawał się spokojny, ale to był tylko pozór, jak tafla wody, pod którą nurt wciąż drga niebezpiecznie. Słońce wlało się do mojego pokoju złotym światłem, które nie przynosiło ukojenia, a raczej przypominało o tym, że czas płynie dalej, niezależnie od tego, czy jesteśmy gotowi. Wstałam powoli, wciąż czując na języku gorzki smak nocy. Nie snu, ale myśli. Zeszłam po schodach i usłyszałam, jak Lena rozmawia z kimś przez telefon. Jej głos był miękki, niemal kokieteryjny, pełen pewności siebie. Uśmiechała się, choć nie widziałam jej twarzy. Każde jej słowo było jak fałszywa nuta w dobrze znanej melodii. Wiedziałam, że próbowała udawać, że nic się nie stało, że świat wciąż należy do niej, że wczorajszy strach był tylko chwilowym potknięciem. Ale pod tą powierzchnią czułam pęknięcie, które z każdym dniem miało się pogłębiać. Ojciec siedział przy stole, trzymając w dłoniach kubek z kawą. Jego spojrzenie było cięższe niż zwykle, jakby próbował odczytać coś, czego nie da się wypowiedzieć. Między nami nie padły żadne słowa, ale w tej ciszy było porozumienie. Wiedział. I ona też wiedziała, że wie.
Dom stał się areną, na której każdy ruch miał znaczenie. Kiedy wyszłam na zewnątrz, powietrze pachniało jesienią. Złote liście wirowały na wietrze, a ja czułam, jak powoli odzyskuję rytm własnych kroków. Poszłam do banku, tak jak zaplanowałam. Nowe konto, nowy początek. Urzędniczka miała łagodny uśmiech, a jej ton był neutralny, lecz w środku czułam drżenie, nie ze strachu, lecz z decyzji. Każdy podpis był jak symbol odcięcia od tego, co mnie więziło. Kiedy wyszłam, słońce odbiło się w szklanych drzwiach i przez moment miałam wrażenie, że naprawdę zaczynam od zera. Po południu wróciłam do domu. Lena siedziała w salonie, otoczona tymi wszystkimi rzeczami, które kupiła za moje pieniądze. Nie patrzyła na mnie, ale wiedziałam, że czuje moją obecność. Jej ciało zesztywniało, ręce lekko drżały, gdy poprawiała włosy. To nie był strach przed ojcem, to był strach przed mną, przed tą nową ciszą, której nie potrafiła już znieść. Wzięłam notatnik i zaczęłam pisać. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że tylko słowa potrafiły nadać sens temu, co się działo. Pisałam o stracie, o zaufaniu, o tym, że czasami trzeba pozwolić światu się rozsypać, żeby zobaczyć, co zostaje na dnie. Wiedziałam, że nikt tego nie przeczyta. Ale to nie miało znaczenia. To było moje świadectwo, dowód, że nie utonęłam. Wieczorem ojciec wszedł do salonu. Nie mówił nic. Jego obecność wystarczyła, żeby powietrze zgęstniało. Lena próbowała uśmiechać się, udawać normalność, ale jej spojrzenie zdradzało napięcie. Siedziałam spokojnie, wciąż z notatnikiem w dłoniach. Kiedy ojciec w końcu zapytał, co się stało z pieniędzmi, cisza trwała dłużej niż jakakolwiek odpowiedź. Nie spojrzała na mnie. Odpowiedziała coś wymijającego. Słowa wypadały z jej ust, jakby traciły znaczenie zaraz po wypowiedzeniu. Widziałam, jak ojciec patrzy na nią z tą mieszaniną rozczarowania i smutku, której nie da się już odwrócić. Wtedy zrozumiałam, że kara, jaką poniesie, nie będzie miała formy krzyku ani wyrzutów. To będzie milczenie, które będzie ją ścigać każdego dnia. Tej nocy długo leżałam w łóżku, słuchając deszczu. Krople uderzały o parapet, jakby przypominały mi o czymś, co zawsze wiedziałam, że sprawiedliwość nie zawsze jest głośna. Czasem przychodzi cicho, w spojrzeniu, w geście, w pustce, której nie da się już zapełnić. Wstałam i otworzyłam okno. Powietrze było chłodne, ale przyjemne. Zamknęłam oczy i pomyślałam o tym, co dalej. Nie chciałam zemsty. Chciałam pokoju, ale nie tego, który jest ucieczką. Pokoju, który daje siłę.
Wtedy coś zrozumiałam, że nie chodzi już o nią, o pieniądze, o winę. Chodzi o mnie. O to, by nie pozwolić, żeby jej czyny definiowały moje życie. Kiedy wróciłam do łóżka, świat wydawał się lżejszy. Może dlatego, że po raz pierwszy od dawna to ja trzymałam w rękach własną historię. Czas ma dziwną właściwość, potrafi rozciągać się do granic, gdy próbujesz zapomnieć. Dni zaczęły mijać wolniej, jakby każda godzina miała w sobie ciężar wspomnienia, którego nie dało się już unieść. W naszym domu cisza przestała być zwyczajna. Stała się jak mgła, która oplatała ściany, przesiąkała meble, wdzierała się w sny. Ojciec mówił coraz mniej. Lena mówiła coraz więcej, jakby słowa mogły przykryć to, co niewypowiedziane. Próbowałam zachowywać się normalnie. Wstawałam o tej samej porze, wychodziłam do pracy, wracałam z zakupami. Ale w środku czułam, że nic już nie jest takie samo. Każdy kąt domu przypominał o zdradzie. Każdy dźwięk skrzypiącej podłogi brzmiał jak echo tamtego dnia, gdy odkryłam pustą kopertę. Próbowałam nie patrzeć na nią, gdy siedziała przy stole, z tym samym spokojem, którym kiedyś mnie drażniła. W jej oczach tlił się cień wstydu, ale też gniewu. Wiedziałam, że nienawidziła mnie za to, że się nie załamałam. Była jak dziecko, które podpaliło coś, by zwrócić uwagę, a potem patrzyło w zdumieniu, jak płomień wymyka się spod kontroli. Każdy jej gest był pełen niepokoju. Uśmiechała się, ale kąciki ust drżały. Gdy myślała, że nikt nie patrzy, błądziła wzrokiem po stole, po dłoniach ojca, jakby szukała w nich potwierdzenia, że wciąż może być częścią rodziny, że jeszcze nie została całkiem wyrzucona poza nasz wspólny krąg. Tymczasem ojciec coraz częściej zamykał się w swoim gabinecie. Jego cisza była innego rodzaju, niełagodna, lecz ostra, jak brzytwa, którą trzyma się w dłoni tylko po to, by pamiętać o jej istnieniu. Widziałam, jak jego spojrzenie zmienia się, gdy przechodziła obok. Nie było w nim gniewu, tylko coś gorszego, rozczarowanie. To ono potrafiło palić najgłębiej. Któregoś wieczoru, gdy wróciłam późno, zauważyłam, że w salonie pali się światło. Lena siedziała wśród toreb i pudełek, tych samych, które kupiła za moje pieniądze. Ale tym razem wyglądały inaczej, jak dowody winy. Nie wiedziała, że ją obserwuję. Powoli wyjmowała rzeczy z torby i odkładała na bok, jakby próbowała pozbyć się ich w ciszy, zmyć z siebie ciężar tamtej decyzji. Przez chwilę chciałam wejść i jej pomóc. Chciałam powiedzieć coś prostego, coś, co przywróciłoby nam spokój, chociaż odrobinę dawnego ciepła. Ale nie potrafiłam. W sercu miałam tyle niewypowiedzianych słów, że żadne nie potrafiło znaleźć drogi na zewnątrz. Cofnęłam się, zostawiając ją samą w tym świecie, który sama sobie zbudowała, z blasku i wstydu. Następnego dnia zaskoczyła mnie jej nieobecność. Zostawiła na stole kartkę, kilka krótkich zdań, pisanych w pośpiechu. Nie przepraszała.
Pisała tylko, że potrzebuje czasu, że musi odejść, zanim wszystko ją udusi. Pismo było drżące, jakby każde słowo ważyło więcej, niż mogła udźwignąć. Patrzyłam na tę kartkę długo, aż litery zaczęły się rozmywać. Nie czułam ulgi. Nie czułam też gniewu. Czułam pustkę, która miała w sobie coś czystego. Jakby po długim deszczu ziemia wreszcie mogła oddychać. Ojciec znalazł mnie w kuchni. Spojrzał na kartkę, potem na mnie i tylko skinął głową. To jedno skinienie wystarczyło. Wiedziałam, że rozumie. Wiedział, że żadne z nas nie mogło jej zatrzymać. Każdy musiał ponieść swoją wersję winy. Ona, on i ja. Tego wieczoru po raz pierwszy od dawna włączyłam muzykę. Delikatną, niemal przezroczystą. Nie po to, by zagłuszyć ciszę, ale by pozwolić jej oddychać. Usiadłam przy biurku i otworzyłam notatnik. Na pierwszej stronie napisałam jedno zdanie. Nie można zbudować nowego życia, trzymając się ruin starego. Patrzyłam na te słowa długo. Wydawały się obce, a jednocześnie tak moje, że aż bolało. Wiedziałam, że Lena kiedyś wróci. Może nie jutro, może nie za tydzień, ale wróci. I wtedy będę musiała zdecydować, czy zamknę drzwi, czy je otworzę. Tej nocy nie zasnęłam. Słuchałam deszczu, który znów zaczął padać. Krople uderzały o dach równym rytmem, jakby ktoś stukał w serce świata. W pewnym momencie pomyślałam, że może wszystko, co się wydarzyło, miało mnie do tego doprowadzić, do tej ciszy, w której wreszcie mogłam siebie usłyszeć. Nie wiedziałam jeszcze, że najtrudniejsze dopiero przede mną. Że popiół, który miał opaść, wciąż unosił się w powietrzu, czekając na jeden podmuch, by przypomnieć o ogniu, który nigdy naprawdę nie zgasł. Minęły tygodnie, odkąd Lena odeszła. Czas zlał się w jedną, niekończącą się linię dni, w których nic nie bolało, ale też nic nie cieszyło. Dom był zbyt cichy. Nawet zegar w korytarzu tykał inaczej, wolniej, z jakimś namysłem, jakby sam próbował zrozumieć, co zostało po nas wszystkich. Ojciec rzadko mówił. Jego kroki były coraz cięższe, spojrzenie coraz bardziej zamglone. Wiedziałam, że jego milczenie nie jest obojętnością, tylko próbą ocalenia spokoju, który kruszył się w jego dłoniach jak suchy liść. Każdego ranka wstawałam wcześniej, wychodziłam na spacer po parku. Liście już dawno opadły, ścieżki były wilgotne, a zapach ziemi przypominał mi, że wszystko, co umiera, kiedyś znowu wraca. Czasami łapałam się na tym, że szukam jej wzrokiem, między drzewami, w przystankach, w twarzach nieznajomych. Nie dlatego, że chciałam ją zobaczyć, ale dlatego, że chciałam wiedzieć, czy naprawdę odeszła. Któregoś poranka, gdy mgła leżała nisko nad ziemią, zobaczyłam list. Leżał w skrzynce, zadrukowany jej pismem, nierównym, ale znajomym. Nie otworzyłam go od razu.
Trzymałam w dłoniach jak coś żywego, jakby papier mógł oddychać. Dopiero wieczorem usiadłam przy biurku, zapaliłam lampkę i powoli rozerwałam kopertę. Pisała, że jest daleko, że znalazła pracę, że próbuje zrozumieć siebie. Nie przepraszała, nie wprost, ale między wierszami czułam żal, ten cichy, najprawdziwszy, który nie potrzebuje słów. Pisała, że myślała o mnie często, że jej sen zawsze zaczyna się od naszego domu, a kończy ciszą. I że jeśli kiedyś zechce ją wysłuchać, przyjdzie. Nie płakałam. Tylko długo patrzyłam na to pismo, na każdą krzywą literę, jakby w każdej była cząstka dawnej nas, sprzed kradzieży, sprzed gniewu, sprzed wszystkiego, co zniszczyło to, co było delikatne. Wtedy zrozumiałam, że przebaczenie nie jest decyzją, tylko procesem. Czasem trzeba przejść całą pustynię w sobie, żeby znaleźć choć kroplę spokoju. Ojciec przeczytał list następnego dnia. Nie powiedział nic, tylko złożył go na pół i wsunął do kieszeni. Wieczorem zauważyłam, że przez chwilę siedział w jej pokoju, w pustym miejscu, gdzie wciąż pachniało jej perfumami. Kiedy wyszedł, wyglądał inaczej. Lżejszy. Jakby ten papier, to kilka linijek atramentu, przywróciło mu coś, co dawno zgasło. Tego samego wieczoru usiadłam w salonie. Patrzyłam na ścianę, na której wciąż wisiało nasze wspólne zdjęcie sprzed lat. Dwie dziewczyny, dwie siostry, z oczami pełnymi czegoś, czego już nie potrafiłyby mieć. Nie bólu, nie winy, tylko czystej niewinności. Pomyślałam wtedy, że nie chcę tego zdjęcia zdejmować. Niech zostanie. Nie jako rana, ale jako świadectwo, że kiedyś istniało między nami coś dobrego. Następne dni przyniosły coś nowego. Spokój nie przychodził nagle. Szedł powoli, krok po kroku, jak ktoś, kto boi się zostać zauważony. Przestałam liczyć godziny. Zaczęłam znów pisać, tym razem nie o niej, nie o nas, tylko o sobie. Każde zdanie było jak oddech po długim zanurzeniu. Czułam, jak wracam. Pewnego dnia zapukała do drzwi. Stała tam, z walizką i oczami, w których widać było więcej pokory niż kiedykolwiek wcześniej. Przez chwilę patrzyłyśmy na siebie w milczeniu. W powietrzu wisiała cała przeszłość, ciężka i lepka. Ale między nią było coś jeszcze, pragnienie, by zacząć od nowa. Nie zrobiłam kroku w jej stronę. Nie odsunęłam się też. Po prostu otworzyłam drzwi szerzej. Nie rozmawiałyśmy długo. Nie musiałyśmy. Wystarczyło jedno spojrzenie, jedno ciche skinienie głowy. Przebaczenie nie przyszło jak fala. Przyszło jak światło o świcie, powoli, nieśmiało, ale prawdziwie. Wiedziałam, że jeszcze wiele przed nami. Rozmów, spojrzeń, prób. Ale też wiedziałam, że tym razem będziemy potrafiły iść obok siebie, nie przeciwko sobie.
Kiedy wyszła do ogrodu, patrzyłam, jak wiatr porusza jej włosy, jak cień drzew przemyka po jej ramionach. I po raz pierwszy od dawna poczułam wdzięczność. Nie za to, co się stało, ale za to, że przetrwałam. Że z popiołów mogłam coś zbudować. Że już nie muszę się bronić. Noc była spokojna. Światło księżyca wlało się do pokoju jak obietnica. Zamknęłam oczy i po raz pierwszy od dawna pomyślałam, że życie może być dobre, nawet jeśli jest nieidealne. Bo to, co zostało złamane, nie zawsze trzeba naprawiać. Czasem wystarczy nauczyć się kochać to, co pękło.